Witam! Dzisiaj znowu nagrywamy Saila, tym razem jest ze mną Gral, czyli Adam.
Ja.
Oczywiście. No i co? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, tam na dole, żeby filmy was nie ominęły. A my co? A my jesteśmy dzisiaj piratami. Brat stoi jak NPC, nie?
Po co my tu jesteśmy?
Kup 5 złotych jaj,
Po co?
żeby zarobić z nich pieniądze. Halo, gdzie one są? Co to jest tarcza? Jakieś kurwa koło garncarskie. Zmienię nazwę. Jaką nazwę dać?
Sigma.
I rzucam. Teraz nazwałem go Sigmus, bo śmieszniej. Gdzie jesteś? Pływasz, tak, tak możesz pływać, jak IRL. Skoczysz tu? Wejdź na pomost i skocz z pomostu. <laughs> I teraz tu musisz gdzieś się skrumejtować. Nie wiem jak. Co to? To można obracać ten? Inaczej to ostatnio wyglądało. Nie umiem z takiego korzystać.
To daj, to daj, to daj, ja umiem, ja umiem.
Musimy w prawo.
Wiesz.
Spójrz na mapę i musimy do tutaj.
Prawo?
Muszę się schylić, bo siedzę. Ahoj, przygodo w takim razie. Wow. O kurde, wylałem sobie wodę.
Chyba dobrze.
Nie! Stój, stój!
Fuck! Ja...
Nie, <laughs> widzowie. Nie, spadłem. Nie wiem. Rekin tu jest. O! Czy ty zacząłeś łowić?
Jak się wędki używa.
Rekin się do mnie zbliżał jak w jakimś rafcie.
O!
Dobra, dobra, może być, może być, może być. Nie, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Dobrze. Mam nadzieję, że to jest ta wyspa. Dobra, może dobra, dobra, stoimy. No nic, musimy znaleźć chłopa, któremu brakuje czaszki. Ty, to jednak chyba nie ta wyspa.
Nie, to to.
Nie, to dalej musimy.
O.
To jest ta samą taką złotą czaszką. Musimy, wracamy. Nie wiem, czy chcemy mieć z tym do czynienia zbytnio.
Chcemy!
Naprawdę? Może być.
Okej.
No, tu też trzeba mieć klucz jakiś. To jest ta wyspa. Nie wiem, to jest bardzo duża wyspa, to jest jakiś kontynent chyba <laughs> bardziej. Nie, my przepłynęliśmy tą wyspę. Adam, czy ty patrzysz na tą mapę?
Wydaje mi się, że ten statek to była ta wyspa.
A, możliwe, to jednak do innej musimy. <laughs> No, małpeczka jest fajna ta małpka.
Nie.
Trochę ma taką freaky twarz, ale jest słodka. Ty, patrz to! Gdy piraci byli influencerami w 1485. No nie wiem, no przepraszam, przepraszam, nie wiem. Tak, to jest tu, to jest tu, to jest tu chyba. Tak, tak, to tu, chodź! Wkładasz głowę mu, zabijamy potworki, bierzemy klucz, otwieramy i tak dalej.
Okej.
Włóż mu na łeb.
A i klucz już się pojawił? Okej, coś zbagowane było, nieważne. To tu wkładasz ten klucz, otwórz sobie od razu go.
A, już?
O, teraz się zrespawniły, teraz się zrespawniły. Plecy. O, tych czarnych nie lubię, ciekawe czemu. Wkładam następną. Jazda. Piję znowu potkę. A, jak siedzisz! <laughs>
Zmęczyłem się.
Dobra, jeszcze musimy. Ile ci zostało czaszek?
Jedna, dwie, dwie.
Dwie mi trzy. No i mnie dziabnął, no jakim cudem, przecież stałem daleko. Nie, padłeś? Nie, widzowie, on padł. Mam twoją tą jak coś, nie? Mam twoją skrzynkę. Jak stąd wyjść teraz? To jest chyba port, więc w tamtą stronę musimy. Giga słaby jest ten kadłub. Znaczy ten żagiel. Zrobimy inny. Wyrzucę tego Sigmusa i zrobimy Sigmusa 2 z lepszym żaglem. Bo gdzie jesteś? Witaj. Oto twoja skrzynka. I teraz idziesz tutaj do tego ziomka, kładziesz swoją tą na tym i sprzedajesz. A ja mam klucz jeszcze jeden. Kurde, nie zauważyłem tego. Kurde, no nie mogę podnieść jej. Dwie te. No i 3100 zrobione. Także to jest giga opłacalne. No to mi pokazał ziomek. Taki jeden. Nie. Kurde, nie mogę tu wejść. No nie mogę tu wskoczyć, przysięgam. Tak, tam jest guzik w środku, Fire. Weź mnie to niżej zrób, żebym tu mógł skoczyć. O, czekaj, tak może wejdę. To jestem. Teraz mnie obróć. No, ja chcę tam do góry chcę, zobacz. Tam jest statek. Nie wiem, czy pamiętasz drugą część Star Warsów, ale oni trafili do fabryki droidów i właśnie też Padme wtedy wpadła do czegoś takiego. Cześć. Dobra, testuję. O kurde, przeleciałem! Ale śmiesznie się leci tym w ogóle. A czekaj, można w dzwona dać? Nie, ale wy możecie zostawić subskrypcję dzwonkiem, żeby inne filmy was nie ominęły. Prosta jak konstrukcja cepa. O, może nie masz... Czemu tu się nie mogę złapać? Uwaga. Przeleciałem! Nie, nie przeleciałem, nie przeleciałem, jestem tu. Tu nic nie ma, tu nie ma kolizji z większości rzeczy. I czemu ja mam telefon nad sobą? No dobra, widzowie, chodź się pożegnamy.
<laughs> Panie, to było coś takiego, coś w stylu tata mogę. <laughs> Widzowie, mam nadzieję, że taki znowu luźniejszy troszeczkę filmik, troszeczkę zarobiliśmy siana, ja mam 385 na koncie. No, a ja jeszcze mam tutaj klucz i dwie, nie wiem czemu mówię tutaj. Mam, no i znowu włączyłem nagrywanie przypadkiem. Kluczy i dwie czaszki. Zrobimy to w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, tylko że na dole, obok nazwy naszego kanału.
Czym to?
Pozdrawiam.